W zadaniu przedstawionym na rysunku należy sporządzić bilans mocy. Moc wydawana przez wszystkie źródła będzie równa mocy pobieranej przez rezystor. Ogólnie wzór na moc P to jest iloczyn napięcia i prądu. Tak więc, żeby policzyć moc wydawaną przez źródło prądowe, musimy znać napięcie na źródle prądowym U I, moc wydawaną przez źródło napięciowe, musimy znać prąd płynący przez źródło napięciowe. Prąd płynący przez źródło, przez siłę elektromotoryczną E wynosi I. Moc wydawana przez źródło, przez siłę elektromotoryczną E, E razy I to jest dwadzieścia pięć razy dwa, czyli pięćdziesiąt watów. Moc wydawana przez źródło prądowe I, niewiadomą jest napięcie na źródle prądowym. W celu wyznaczenia napięcia na źródle prądowym musimy obliczyć napięcie na rezystorze U R i wykorzystać drugie prawo Kirchhoffa, czyli suma napięć w oczku musi wynosić zero. Zaznaczamy dodatni kierunek sumowania napięć w oczku. Można zapisać, że U I minus U R plus E wynosi zero. Napięcie U I równe U R minus E. Wykorzystując prawo Ohma, napięcie na rezystorze wynosi dziesięć woltów, a źródło napięciowe to jest dwadzieścia pięć, co nam daje minus piętnaście woltów. Czyli na źródle prądowym napięcie dodatnie skierowane jest przeciwnie do tego, które zastrzałkowaliśmy w treści zadania. Musimy wpisać minus piętnaście razy dwa, daje nam to minus trzydzieści watów. Moc wydawana to jest suma obu mocy. pięćdziesiąt minus trzydzieści daje nam dwadzieścia watów mocy wydawanej, a moc pobierana jest przez rezystor R i kwadrat R lub U kwadrat przez R. W zasadzie tutaj mówimy o U R kwadrat zgodnie z tym oznaczeniem na schemacie. I kwadrat, czyli dwa do kwadratu razy R, czyli razy pięć, to jest cztery razy pięć, czyli dwadzieścia watów. Proszę zobaczyć, że moc wydawana równa jest mocy pobieranej, wydzielanej w postaci ciepła na rezystorze.